Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek to nic innego jak zaproszenie do aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale również prezentacja naszego stalowego pakietu. Stalowy pakiet to nic innego jak zbiór akcesoriów, narzędzi i innych fantów, które udało mi się zdobyć w wyniku nawiązania kontaktu z firmami, markami. Serdecznie w tym miejscu dziękuję, że firmy postanowiły wesprzeć naszą stalową inicjatywę, bo nie możemy o tym zapominać. To nasze przedsięwzięcie zostało zainicjowane na grupie przez kilka osób. Serdecznie dziękuję. Brawa się należą również ludziom, którzy wspierają mnie w tej akcji i pomagają, aby ten projekt zakończył się sukcesem. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Cały pakiet stalowy będzie podzielony na 6 mniejszych i pakiety będą wystawione na aukcji na Allegro, na które zaproszę Was w momencie, jak tylko te aukcje będą aktywne. O tym dowiecie się w opisie pod filmem. Będą na bieżąco sukcesywnie dokładane linki do tych aukcji, ale również na bieżąco informował Was będę na grupie facebookowej Stalowi z YouTube. Zapraszam Was serdecznie na grupę, aby nie przeoczyć tych aukcji, bo naprawdę szkoda, jest o co powalczyć. W skład pierwszego pakietu wchodzi spawarka EasyMIG 210S od Spartusa. Serdecznie dziękuję marce Spartus za wsparcie naszej inicjatywy. Warto dodać, że jest to urządzenie 3 w 1, czyli MIG-MAG, TIG oraz MMA. Jest to urządzenie synergiczne zasilane 230 V, w skład którego wchodzi palnik do MIG-MAG, palnik, a w zasadzie uchwyt do elektrod, przewód masowy oraz przewód gazowy, czyli poza butlą mamy gotowy zestaw do pracy. Oczywiście wyposażamy się jeszcze dodatkowo w drut. Kolejne wsparcie to voucher na kwotę 200 zł od marki Best-Just. Jest to producent chemii przemysłowej, przykładowej, którą tutaj widzicie. Mamy Best Max, środek, który jest do mycia, środek Best Weld, który jest preparatem używanym w spawalnictwie jako antyodpryskowy preparat oraz Best Rust odrdzewiacz. Zapraszam serdecznie do kontaktu i wykorzystania vouchera na środki, które wybierzecie sobie dowolnie. Firma Spaw-met, o której więcej powiem w dalszej części materiału, wyposaża nas w uchwyty na klucze, uchwyt naścienny, uchwyt na tarczę do cięcia i szlifowania oraz zestaw haczyków z logiem firmy Spaw-met.
Zestaw numer 2 to palnik customowy od Tiglab, palnik do Tiga. Serdeczne dzięki dla Radka za wsparcie naszej stalowej inicjatywy. Jest to palnik, którego chyba nie trzeba długo przedstawiać. Jest to produkt, który jest rozpoznawalny na grupach spawalniczych, na forach spawalniczych. Jest to palnik dodatkowo sygnowany Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, a więc okazja zdobyć coś naprawdę wyjątkowego. W dodatku zbudowany na żyle Superflex, także jak widzicie, jest to produkt, który naprawdę warty jest swojej ceny i warty jest tego, żeby powalczyć na tej aukcji. Voucher na chemię przemysłową, o której wspominałem już wcześniej. Jest to voucher na kwotę 200 zł. Macie możliwość wyboru i skonfigurowania swojego zamówienia u producenta. Środki, jakie są dostępne, to Best Max, Best Weld, Best Rust oraz środek, o którym zapomniałem wcześniej wspomnieć, Best Armor. Jest to środek, który zabezpiecza nam powłokę stołu przed korozją oraz przed odpryskami spawalniczymi. Jest to chemia, którą ja stosuję i sobie bardzo chwalę, ale również jest to chemia, którą można zdobyć u nas na grupie facebookowej Stalowi z YouTube. Tam również zbiera bardzo dobre opinie. Zapraszam serdecznie. Od firmy Spaw-met mamy uchwyty, haczyki na tarcze do cięcia oraz szlifowania. Duży uchwyt na małą szlifierkę, dużą szlifierkę oraz tarczę do szlifowania oraz sygnowany również logiem Spawmetu uchwyt na klucze. Pakiet numer 3 to uchwyt na szlifierkę dużą, małą, do tego uchwyty na tarczę. To zafundowała firma Spaw-met. Od firmy Spaw-met mamy również pięciohaczykowy uchwyt na klucze bądź inne rzeczy z logiem Stalowego Kanału. Bardzo fajnie, dziękuję serdecznie. I uchwyt naścienny na zestaw kluczy płaskooczkowych.
Marka Optrel dołożyła się do tego projektu i do tego pakietu maską, przyłbicą spawalniczą. Jest to model P550 Neo, bardzo fajna przyłbica. Do tego marka Guide dokłada rękawice spawalnicze. Bardzo fajne rękawice. Spawam w takich rękawicach już od dłuższego czasu. Mnóstwo też mam pytań odnośnie właśnie tych rękawic. Bardzo fajne rękawiczki. To jest akurat rozmiar 10. Mam nadzieję, że będą dobre. No i tradycyjnie voucher na kwotę 200 zł od Best-Just, od producenta chemii przemysłowej. Zestaw numer 4 to suwmiarka elektroniczna Limit od marki Luna. Serdecznie dziękuję marce za ufundowanie tak fajnego narzędzia, precyzyjnego i myślę, że godnego uwagi i warto powalczyć o ten sprzęt. Bardzo fajna suwmiareczka. Oczywiście sprzęt jest nowy, nie wyciągany jeszcze z etui. Firma Spaw-met dokłada się z cegiełką w formie takiego wieszaka na tarczę do szlifowania i cięcia. Pięciohaczykowy zestaw na również narzędzia, klucze. Nie mogło zabraknąć w pakiecie numer 4 loga Stalowego Kanału i zestawu 5 haków na narzędzia. Dodatkowo uchwyt ścienny na szlifierkę małą, dużą oraz miejsce na odłożenie tarcz szlifierskich. Pakiet 4 to koszulka Stalowego Kanału. Będzie jeszcze bluza, która również będzie się mieściła w tym pakiecie. Będzie bluza z logiem Stalowego Kanału. Niestety jeszcze do mnie nie dotarła, ale w momencie zakończenia tej aukcji na pewno już te bluzy będą dostępne. Nie zapominamy również o tym, że pakiet numer 4 to jest voucher na kwotę 200 zł ufundowany przez markę Best-Just, producenta profesjonalnej chemii przemysłowej.
Fundatorem pakietu numer 5 jest m.in. firma Spaw-met. I tutaj na chwilę się zatrzymamy, ponieważ wcześniej obiecałem kilka słów o tej firmie. Firma mieści się w Jaźwinach koło Częstochowy i zajmuje się szeroko pojętą pracą w metalu. Tutaj myślę, że możemy skorzystać na tej znajomości, na tej współpracy, ponieważ jest to firma, w której możemy zlecić wykonanie takich paneli ogrodzeniowych nowoczesnych, każdych innych również. Jest to firma, która nie trzyma się pewnych szablonów, możemy naprawdę dowolne wymiary i dowolne wzory zamówić. I co ciekawe, niekoniecznie mając plik DXF. Także na podstawie naszego szkicu, ewentualnie wstępnej rozmowy, możemy ustalić, co potrzebujemy. Możemy również wybrać wzór z wielu wzorów, które są w katalogu tej marki. Także myślę, że na tej współpracy stalowi mogą skorzystać. Zapraszam serdecznie do kontaktu. Kontakt do firmy w opisie pod filmem. Pakiet numer 5 to również zestaw pięciohaczykowy z logiem Stalowego Kanału, 5 haczyków na klucze, zawieszka do tarcz do cięcia oraz do szlifowania, ścienny uchwyt na klucze płaskooczkowe, uchwyt na szlifierkę dużą, małą oraz na tarczę do cięcia i szlifowania. Pakiet numer 5 to również voucher na kwotę 200 zł do wykorzystania na profesjonalne środki chemiczne marki Best-Just. Zapraszam serdecznie również do kontaktu, który znajdziecie w opisie pod filmem. Wózek narzędziowy od firmy Spaw-met. Tutaj parę słów o nim, ponieważ jest to produkt, który naprawdę warty jest tego, żeby kilka słów o nim opowiedzieć. Produkt, który nie ma nic wspólnego z chińszczyzną. Jest to produkt polski wykonany u nas. Przede wszystkim <laughs> bardzo ciężki i solidnie wykonany półki. Tutaj nie ma mowy o tym, żeby coś się gięło, żeby się miało w rękach. Materiał użyty gruby. Dodatkowo każda krawędź zawinięta, nie ma krawędzi ostrych. Bardzo fajnie wyposażony, znaczy bardzo fajnie zbudowany. Kółka też solidne, duże.
No, widać, że sprzęt konkretny. Tutaj mamy dodatkowo otwory, możemy regulować, ewentualnie prawdopodobnie opcjonalnie jeszcze wyposażyć ten wózek w półkę dodatkową. Polecam serdecznie, naprawdę bardzo fajny wózeczek. Zapraszam serdecznie do licytacji. To już szósty i ostatni pakiet i tym razem również firma Spaw-met, ale tym razem chciałbym pokazać, że firma Spaw-met to nie tylko usługi gięcia i cięcia laserowego blach oraz wykonywania innych elementów metalowych. Tutaj również możemy się zaopatrzyć w gotowe produkty, jakimi są na przykład takie lampiony na świeczkę, parasolniki, podstawa na wino oraz na lampki oraz wieszak home. Bardzo ładny, bardzo fajny wieszaczek na przedpokój. Możemy odwiesić klucze, możemy odwiesić kurtkę. To są tylko przykładowe rzeczy, które ten producent ma w ofercie. Także zapraszam serdecznie do zapoznania się z ofertą, do odwiedzenia sklepu na Allegro, do odwiedzenia strony www. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Ja zachęcam do licytacji. Te wszystkie elementy wystroju wnętrz w zasadzie będą wystawione na aukcjach. Zapraszam serdecznie i życzę miłego licytowania. Stalowy pakiet już się wyczerpał i zachęcam w tym momencie do licytacji. Sukcesywnie w opisie pod filmem będą pojawiać się nowe aukcje, które będą powstawały i zapraszam do walki, bo naprawdę jest o co. Dziękuję jeszcze raz firmom, które pomogły mi zrealizować ten projekt. Dziękuję ludziom, którzy Pomagają mi zrealizować i zakończyć ten pomysł. Pomysł, który w zasadzie narodził się na grupie stalowych i na tą grupę serdecznie zapraszam. Zapraszam na Stalowi z YouTube, zapraszam na Instagrama, Giełdę Stalowych oraz stronę www.stalowykanał.pl. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!